Przynajmniej będzie ciepło. Ja nie powiedziałam, że tego imienia.
Siebie zapisuj.
<laughs> Właśnie nie ma, teraz się zorientowałem.
Kurde, jaki tu jest niezły zoom.
No zoom jest zajebisty w tym aparacie.
Ja
Ja kręciłem te przednie ujęcie na samym zoomie jakby.
Powiedziałam, zaraz pogadamy, bo i tak cię nie słyszę. Jak widać, ty też nie słyszysz mnie.
Radek, cicho bądź.
Nie masz żony, ja nie mam takiego kurwa
Kurwa Radek. Zapierdolę się zaraz.
A za każdym razem jak widzę pomnik.
A to by można tak taki poemat napisać o walce z pomnikiem. Jak wiesz, jak...
No coś w tym jest jednak. Jak widzą pomniki.
No coś tu jest.
Radosław Kulibuda.
Tam są dwie kreski.
O ja.